Hello Makro, z tej strony Marcelo.
Elo mordeczki.
Gramy z tatą w Brawl Stars, w sumie nie gramy, tylko jedyne co robimy to odbieramy pięć legendarnych stardropów. Czekałem specjalnie na to.
Trzymajcie kciuki, żebyśmy trafili coś fajnego i kozackiego.
Na początek codziennie prezent, bo ja nie lubię. Zbieram, zbieram na Drago.
Zbierasz naszego?
Tak. Dobra, pierwszy Stardrop.
Super.
Legendarny oczywiście.
A wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wam się udało dropnąć i trzymajcie mocno kciuki.
Dobra, <laughs> dobra, lecimy. Nie, lecimy z pierwszym legendarnym stardropem.
<laughs>
Kurde, najgorsze.
Tysiąc monet.
Ale dobra, jest jeszcze cztery przed nami, cztery.
Znaczy, no. Trzymamy kciuki.
Dobra.
I hiperdoładowanie.
Mega dobre, to jest fajne.
Jest! Super.
Dobra, bła- dawaj mi Amber albo coś fajnego.
No, zadymiarz?
O, nie, to jest akurat bardzo fajny.
Przebranie zombie.
Zombie Bee, wyposaż teraz, kozackie.
A, kozak. Masz, masz bi?
Tak.
Bibi?
Dobra, jeszcze zostały chyba dwa. Dobra. Ost- mm.
Rosa?
Nie, do Leona.
Nie, do Leona przebranie.
Mm.
A, super!
Dino Leon. I teraz ostatni.
I ostatni, dajcie! Zadymiarz! Chcemy zadymiarza!
Jako jedyny nie chcę nie wydropić.
Nie. <laughs> Hiperdoładowanie.
Kurde, jako, jako jedyny nie pra- chyba nie wydropiłem zadymiarza.
No niestety.
Tak, jako jedyny. Ty, no.
Tak. Ja wydropiłem, yy, wydropiłeś mi Miko z Mają.
Nie, Maja. Ale wiecie, y, Zombie Bee, bardzo kozacki skin.
Kozak, fajny, fajny.
Wiecie co? Nie wiem, co ja teraz zrobię z tym wszystkim. Dostałem ile przebrań? Do kogo jeszcze?
Przebranie dostałeś do Colette.
Nie, to był hiper do... Sorry, za... A, do Leonka.
A, hiper. Do Leona, no. Super, fajne jest to przebranie do Leona.
Dino Leon. Wiecie co? Ja zrobię sobie tak, siup. Chcę go ulepszać.
Tak jest.
No i e, ten. Na następnych odcinkach sobie pogramy tym skinkiem i będziemy grać Leonem, żeby go dobrze wbić i pa mordeczki.
Pa, mordeczki, cześć!